Cześć! W poprzedniej lekcji pokazywałem, jak możesz posługiwać się klasami anonimowymi. W tej zobaczysz, jak jeszcze można zmniejszyć ilość kodu za pomocą lambd. Zaczynamy. Jeśli interfejs ma w sobie tylko jedną metodę, tak jak nasz ActionListener posiada tylko metodę ActionPerform, to możemy jeszcze bardziej skrócić zapis. Zakomentujmy sobie na razie dodawanie naszego listenera, tak żebyśmy go widzieli. Wpisujemy jak poprzednio. Button add action listener. W nawiasach wpisujemy kolejne nawiasy i nazwę parametru e lub dowolną nazwę, jaką chcemy. Następnie tworzymy strzałkę i klamry. W klamrach kod metody. Jak widzisz, wszystko nadal działa. Jest to skrócona wersja poprzedniego zapisu. Nie musimy już pisać new action listener, bo to jest wiadome na podstawie parametru, który przyjmuje metoda addActionListener. Więc jeśli wiemy, że ta metoda przyjmuje interfejs z jedną metodą, to możemy przejść od razu do implementacji tej metody. W nawiasach podajemy, jakie parametry przyjmujemy. Tutaj też znamy ich typ, ponieważ wiemy, jakie parametry przyjmuje metoda ActionPerform. A że jest to jedyna metoda, to nie musimy jej nazywać ani zastanawiać się nad nią. Jeśli jest więcej parametrów, to wymieniamy ją po przecinku. Jeśli nie ma żadnego, to wstawiamy puste nawiasy. Następnie wpisujemy strzałkę, czyli minus i znak większy od. A następnie klamry. Pomiędzy klamrami znajduje się ciało naszej metody. Teraz możemy wyrzucić jeszcze kilka elementów, aby skrócić ten zapis. Jeżeli mamy tylko jeden parametr, to możemy pominąć nawiasy. Ale jest to tylko w przypadku, gdy mamy jeden parametr. Jeżeli jest ich 0 lub więcej, musimy tutaj dać nawiasy. Idąc dalej, jeśli mamy tylko jedną instrukcję w ciele metody, to możemy też pominąć klamry i średnik.
I tym sposobem zamiast 6 linii mamy wszystko w jednej. Jeżeli jednak z rozpędu napisałeś już klasę anonimową i nie chcesz to sam przerabiać na lambdę, to z pomocą może Ci przyjść IDE. Jak widzisz, nazwa ActionListener jest podświetlona na szaro. Klikamy i naciskamy Alt-Enter. Wybieramy Replace with Lambda. Jeżeli będziemy chcieli dodać więcej linii, możemy teraz kliknąć na naszą lambdę i wcisnąć Alt-Enter znów. Wybieramy Expand Lambda Body To i dostajemy nawiasy klamrowe i możemy dodać kolejną instrukcję. Jeżeli chcemy powrócić do poprzedniej wersji, klikamy przy nawiasie, wciskamy Alt-Enter i wybieramy Replace with Expression Lambda. Lambda również możemy przypisać do zmiennej i wykorzystać ją wielokrotnie. Możemy ją również wyciągnąć do metody. Możemy też zrobić jeszcze jedną sztuczkę z lambdami. Stwórzmy sobie w klasie metodę, która będzie pasowała sygnaturą do metody z klasy ActionListener. Czyli będzie miała takie same parametry oraz typ zwracany z metody.
Jeśli to będzie pasowało, to możemy teraz przekazać tę metodę jako tę, która będzie obsługiwać nasze zdarzenie. Robimy to poprzez podanie obiektu. W tym przypadku metoda znajduje się w tym obiekcie, więc wykorzystujemy słówko kluczowe this. Następnie podwójny dwukropek i nazwa naszej metody. Uf, to była trudna lekcja, ale to już koniec. W ramach zadania spróbuj dodać drugi przycisk i stworzyć ten sam action listener dla kolejnego przycisku. Najpierw w postaci klasy anonimowej, następnie zmienię ją na lambdę, ale spróbuj napisać ją sam, bez pomocy IDE. Następnie spróbuj przekazać uchwyt do metody, czyli to, co robiliśmy na końcu. Gotowe? To zobacz, jak ja to robię. Najpierw sobie stworzę drugi przycisk. Umieszczę go w jakimś innym miejscu. I dodam do naszego okienka. Mamy dwa przyciski. Następnie dodam listener. I tworzę klasę anonimową. Wszystko działa poprawnie. Teraz mogę ją przerobić na lambdę. Przyjmuję action listener, który ma metodę actionPerform, która przyjmuje action event e. Czyli mamy jeden parametr i ciało metody, które będzie nam wypisywać tekst na konsolę.
Wszystko działa poprawnie. Skróćmy zapis. Pozbądźmy się nawiasów. I mamy wszystko w jednej linii. Teraz stwórzmy metodę, którą będziemy mogli tam przekazać. Wpisujemy nazwę obiektu, czyli this action button to action listener. Wszystko działa. Tę metodę możemy umieścić też w innej klasie. Stwórzmy sobie oddzielną klasę. Teraz możemy podać nazwę naszego obiektu, czyli AL i button to action listener. Niestety, jak jest w innej klasie, to ta metoda musi być publiczna. Nie może być prywatna. Inaczej nie mamy do niej dostępu. I teraz wszystko jest w porządku. Sprawdźmy, czy to wszystko działa. Super. To już wszystko w dzisiejszej lekcji. O lambdach będziemy mówić więcej przy omawianiu kolekcji. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to wciśnij ten czerwony guzik, aby nie przegapić kolejnych filmików. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!